Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. A dzisiaj... Co się stało z Leo Messim? Dlaczego zawodzi w Paris Saint-Germain? Piłkarz Chelsea został okradziony podczas meczu Ligi Mistrzów. Erling Haaland w Realu Madryt? To wcale niemożliwe. Cristiano Ronaldo wyprowadził się z willi w Manchesterze przez beczenie owiec. Oraz Robert Lewandowski, który może pobić kolejny niesamowity rekord. Zanim zaczniemy, zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału z opcją dzwoneczka, tak abyście nie przegapili kolejnych materiałów, które będę tutaj publikował. Zbliżamy się wielkimi krokami do progu 250 tysięcy subskrypcji, więc jeżeli chcecie mi pomóc, to koniecznie subskrybujcie, a ja od siebie mogę obiecać, że będę dla Was przygotowywał jak najlepsze treści związane z piłką nożną. Proszę Was również o zostawienie kciuka w górę, bo to także jest bardzo ważne. Ja już nie przedłużam i zapraszam Was na dzisiejsze newsy. Kolejne piękne wygrane na grupie naszego partnera. Ludzie cały czas zarabiają na typach bukmacherskich, trzeba to tylko robić z głową. Zapraszamy do grupy, wszystko za darmo i dostępne dla każdego z Was. Na grupie ponad 85 tysięcy ludzi. Link macie w opisie pod filmem i oczywiście przypiętym komentarzu. Wskakujcie też na ich kanał YouTube. Link również znajdziecie w opisie. Dzisiejszy materiał zaczniemy od małej zagwozdki i pytania, dlaczego Leo Messi zawodzi w Paris Saint-Germain. Zacznijmy jednak od samego początku. Argentyńczyk przeszedł z FC Barcelony do Paryża w sierpniu tego roku za darmo. W związku z jego transferem wydawało się, że PSG stanie się piłkarskim gigantem, który będzie niszczył wszystkich rywali napotkanych na swojej drodze. Ostatnie mecze jednak pokazują, że wygląda to zupełnie inaczej. Świetnie pokazało to starcie w Lidze Mistrzów pomiędzy PSG a Club Brugge. Wówczas padł remis 1-1, a klub, który w swoim składzie posiada takich piłkarzy jak Leo Messi, Kylian Mbappé czy też Neymar, nie zdołał pokonać zespołu z Belgii. Jedyną bramkę w omawianym meczu dla Paryża strzelił Ander Herrera, czyli zawodnik, który nie wyróżnia się na tle tego zespołu. Wróćmy jednak do samego Leo Messiego. Po wspomnianym meczu media zaczęły zarzucać Argentyńczykowi słabe wyniki. Czy słusznie? Trochę tak. Widać, że Messi nie może się jeszcze odnaleźć w klubie z Paryża. Należy jednak mieć na uwadze, że to dopiero jego początki w klubie i każdy piłkarz potrzebuje czasu na zaklimatyzowanie się w nowym otoczeniu. Nawet Messi. Spójrzmy jeszcze na statystyki Leo w ostatnim meczu. Portal SofaScore ocenił jego występ na 7,3 w skali od 1 do 10. Messi w całym meczu oddał 3 strzały, z czego 2 były niecelne. Na 4 próby driblingu 3 były udane, a jego celność podań ukształtowała się na poziomie 79%. Jak widać, statystyki te wcale nie są złe. Sama ocena końcowa jednak spadła z uwagi na żółtą kartkę Messiego. Nie ma co się dziwić, że zarówno kibice, jak i media oczekują od byłego lidera Barcelony znacznie więcej. W końcu to główny faworyt do zdobycia złotej piłki w tym roku, a co za tym idzie, najlepszy piłkarz na świecie. A wy, jak oceniacie początki Leo Messiego w Paris Saint-Germain? Napiszcie w komentarzach.
Reece James został okradziony podczas ostatniego meczu. Zawodnik o sprawie poinformował w mediach społecznościowych. We wtorkowy wieczór The Blues mierzyli się na własnym boisku z Zenitem w pierwszej kolejce fazy grupowej Ligi Mistrzów. Londyńczycy to spotkanie wygrali 1-0. James rozegrał całe spotkanie w barwach Chelsea. 21-latek tego czasu chyba jednak nie będzie za miło wspominał. Jak się okazuje, w czasie meczu doszło do włamania do domu piłkarza. James o sprawie poinformował w mediach społecznościowych. Łupem złodziei padł m.in. medal, jaki Anglik zdobył za sukcesy w Lidze Mistrzów i podczas Mistrzostw Europy. Co ciekawe, kamery w domu piłkarza zarejestrowały złodziei. Zobaczcie sami. A teraz przejdziemy do bardzo ciekawego tematu związanego z Realem Madryt. Jak sami wiecie, transfer Kyliana Mbappé na Santiago Bernabeu niestety nie doszedł do skutku, mimo iż królewscy zaoferowali PSG aż 200 milionów euro. I tutaj nasuwa się pytanie, ile pieniędzy tak naprawdę ma Real Madryt? Nie będzie chyba dla was zaskoczeniem, jeśli powiem, że sporo. Królewscy właśnie zakończyli prace remontowe nad stadionem, który będzie dla nich zarabiał ogromne pieniądze. Do tego Florentino Perez wbrew pozorom zaoszczędził, nie sprowadzając Mbappé w tym okienku. Za rok na spokojnie Los Blancos ściągną Francuza za darmo, z uwagi na to, iż właśnie w czerwcu przyszłego roku wygasa jego kontrakt z Paris Saint-Germain. Wówczas jedyne koszty, jakie poniosą, to jego wynagrodzenie. I tutaj otwiera się naprawdę ciekawa furtka na nowe wielkie transfery. Od roku media bardzo często łączyły Erlinga Haalanda z Realem Madryt. I o ile wcześniej był on raczej drugoplanową postacią, gdyby nie udało się ściągnąć Francuza, o tyle w 2022 roku królewscy będą mogli pozyskać obu tych zawodników. Wykup Norwega z Borussii będzie kosztował od 70 do 90 milionów euro. To są śmieszne pieniądze jak za takiej klasy zawodnika, dlatego też większa batalia rozegra się w oferowanej mu pensji. Trzeba jednak przyznać, że wizja Haalanda i Mbappé w jednym zespole byłaby niesamowita, choć ich rywalizacja naprzeciw siebie byłaby jeszcze lepsza. Z pewnością jednak można stwierdzić, że Real Madryt ma pieniądze, aby pozyskać obu tych piłkarzy. A według Was są jakiekolwiek szanse, aby Mbappé oraz Haaland razem zagrali w Realu Madryt? Napiszcie w komentarzach. Przenosiny Cristiano Ronaldo z Turynu do Manchester United były jednym z największych wydarzeń minionego okienka transferowego. Portugalczyk po 12 latach znów zamieszkał w Manchesterze. Szybko znalazł piękną willę położoną niedaleko pól i pastwisk. Nie przypuszczał jednak, że czekają go w niej problemy ze snem, które okazały się nie do pokonania. Chociaż posiadłość jest piękna i jest położona wśród falujących pól i lasów, w pobliżu znajdowały się również owce, które były bardzo hałaśliwe wczesnym rankiem. Ronaldo to prawdziwy profesjonalista, który dużo czasu poświęca na odpoczynek i regenerację po meczach, więc zdecydowano, że najlepiej będzie, jeśli on i jego rodzina się przeprowadzą.
Nie wszyscy z Was wiedzą, że Cristiano Ronaldo posiada w swojej kolekcji Ferrari F12 TDF. Takie auto kosztuje około 1 600 000 złotych. Policzę, ile Ronaldo może płacić za ubezpieczenie tego auta. Obliczenia dokonam na porównywarce, która znajduje oferty taniej do 70% i za zakup dowolnej, nawet najtańszej polisy przelewa Wam na konto 150 zł. Link do porównywarki w opisie. Tymczasem w kilka chwil obliczyłem na Mubi, że polisa za auto Ronaldo kosztuje zaledwie 780 zł. W dodatku, gdyby skorzystał ze zwrotu w wysokości 150 zł, które oferuje Mubi, zapłaciłby tylko 630 zł. Sprawdźcie, ile wy taniej możecie zapłacić za swoją polisę. Na koniec nieco o Robercie Lewandowskim i jego szansach na pobicie kolejnego rekordu. O jakim wyzwaniu mowa? Już Wam mówię. W najbliższy weekend Bawarczycy zmierzą się z Bochum u siebie. Jeśli Polak przedłuży passę strzelecką, nie tylko będzie dalej śrubował kolejny rekord meczów z rzędu ze strzelonym golem dla Bayernu, ale stanie przed szansą pobicia kolejnego historycznego osiągnięcia. Tym razem chodzi o liczbę meczów domowych ze strzelonym golem. W tym momencie Lewandowski ma ich na koncie 12. Taki sam wynik w przeszłości osiągali Gerd Müller oraz Jupp Heynckes. Kiedy Lewandowski nie strzelił gola w domowym meczu? Musimy cofnąć się aż do grudnia 2020 roku. Wtedy to mistrzowie Niemiec remisowali 3-3 z RB Lipskiem. Co ciekawe, najbliższym rywalem Bawarczyków będzie Bochum, czyli jeden z zespołów Bundeslidze, któremu Lewandowski nie strzelał gola w lidze. Głównym powodem jest fakt, że zespół ten po raz ostatni występował w najwyższej niemieckiej klasie rozgrywkowej w sezonie 2009-2010. Lewandowski strzelał natomiast przeciwko Bochum w meczach Pucharu Niemiec. Jego bilans przeciwko temu rywalowi to 2 mecze i 2 gole, a więc kolejny rekord wydaje się już być przesądzony. Aż duma rozpiera, że Polak tak błyszczy na arenie międzynarodowej. A według Was Bayern Monachium wraz z Robertem Lewandowskim ma szansę na wygranie Ligi Mistrzów? Napiszcie w komentarzach. W dzisiejszym materiale to już wszystko ode mnie. Jeżeli się Wam spodobał, koniecznie subskrybujcie po więcej. Proszę Was również o zostawienie kciuka w górę. Słyszymy się oczywiście już w kolejnych materiałach. Cześć!